Zaprasza do obejrzenia. Chiny są gotowe wysłać wojska na Ukrainę pod jednym warunkiem. Informację podaje Welt am Sonntag, powołując się na europejskich dyplomatów, którzy rozmawiali z przedstawicielami Pekinu. Warunkiem jest rozmieszczenie sił pokojowych w ramach misji ONZ. To radykalna zmiana stanowiska. W marcu chiński rząd kategorycznie to wykluczył. Teraz sygnalizują gotowość do takiego kroku, który mógłby zasadniczo zmienić równowagę sił w regionie. Europejscy dyplomaci wyrażają poważne obawy dotyczące prawdziwych intencji Chin. Istnieje ryzyko, że Chiny będą przede wszystkim zaangażowane w szpiegostwo na Ukrainie, a w przypadku wznowienia konfliktu zajmą wyraźnie prorosyjskie i nieneutralne stanowisko. Niemiecka gazeta pisze, cytując wysokiego rangą dyplomatę. Jednak niektórzy urzędnicy dostrzegają potencjalne korzyści takiego rozwiązania. Uważają, że zaangażowanie krajów z półkuli południowej, w tym Chin, w zapewnienie bezpieczeństwa Kijowowi mogłoby wzmocnić legitymację ewentualnej misji pokojowej. Wołodymyr Zełenski wyraźnie odrzucił zaangażowanie Pekinu. Według niego Chiny, sygnatariusz memorandum budapesztańskiego, nie wspierały Kijowa na początku wojny. Wręcz przeciwnie, pomogły Moskwie, otwierając dla niej rynek dronów. Od początku rosyjskiej inwazji Pekin wspiera Putina, kupując ropę za miliardy dolarów i dostarczając precyzyjne komponenty broni i produktów podwójnego zastosowania. Obie strony przedstawiają swoje partnerstwo jako nieograniczone. Choć Chiny oficjalnie deklarują neutralność, istnieją również dowody na bezpośrednie zaangażowanie Chin w konflikt. W kwietniu Ukraina ogłosiła, że kilku chińskich obywateli walczących po stronie rosyjskiej zostało schwytanych na froncie w obwodzie donieckim. W odpowiedzi Pekin oświadczył, że nie wysłał swoich żołnierzy na Ukrainę. Stanowisko Chin w sprawie operacji pokojowej. Misja zmieniała się kilka razy. Pod koniec marca rzecznik chińskiego MSZ powiedział, że Pekin nie ma zamiaru przyłączać się do potencjalnej misji pokojowej na Ukrainie w ramach dobrowolnej koalicji. Jednocześnie źródła Welt am Sonntag podały, że strona chińska konsultowała się z urzędnikami europejskimi w sprawie swojego stanowiska w sprawie udziału Chin w tej operacji. Czeski przełom. Ponad milion rakiet dla Kijowa. Czechy ogłosiły, że w ramach inicjatywy dotyczącej amunicji przekażą 1,8 milion pocisków na Ukrainę w tym roku. Minister spraw zagranicznych podkreślił, że wspólne działania 16 krajów europejskich są kluczowe dla postępu wojny.
Jan Lipavský stwierdził, że inicjatywa zmniejszyła przewagę Rosji i pomogła utrzymać linię obrony. W tym roku na Ukrainę przekazano ponad milion amunicji. W zeszłym roku przekazano 1,5 miliony pocisków, ale to nie koniec. Do końca roku 16 krajów uczestniczących w inicjatywie planuje przekazać łącznie 1,8 milion pocisków. Dzięki naszej inicjatywie transferu amunicji udało nam się pięciokrotnie zmniejszyć przewagę rosyjskiej artylerii na polu bitwy. Kiedyś pomogliśmy utrzymać linię frontu Ukrainy, powiedział Lipavský. Czechy prowadzą tajną kampanię zamówień na rynku światowym. Dostawa pozostaje nieznana, ponieważ sprzedawcy często obawiają się reakcji Rosji. Finansowanie jest realizowane wspólnie przez kraje europejskie. Minister Ostros skrytykował opozycję narodową za plany sabotażu programu, twierdząc, że zakończenie programu byłoby prezentem dla Putina. Tajne dokumenty na ten temat w toalecie szwedzkiego lotniska. W listopadzie 2022 roku, podczas ważnych negocjacji w sprawie przystąpienia Szwecji do NATO, doszło do poważnego naruszenia bezpieczeństwa. W porcie Arlanda znaleziono tajny plik zawierający dokumenty związane z negocjacjami z Turcją. Został on znaleziony przez pokojówkę. Według oświadczenia magazynu, Dagens Nyheter był kopią dokumentów przygotowanych dla premiera Kristerssona. Zawierał raporty, analizy, przemówienia i notatki dyplomatyczne. Biuro prasowe Urzędu Rządowego wyjaśniło, że plik nie zawierał informacji o postanowieniach bezpieczeństwa, dlatego incydent nie został zgłoszony właściwym organom. Urzędnik odpowiedzialny za dokumenty sam zgłosił incydent. Władze odmówiły udzielenia szczegółowych informacji. Dokument pozostawał pod kontrolą agencji państwowych przez pewien czas. To w kontekście delikatnych negocjacji mogło mieć nieprzewidywalne konsekwencje. Unia Europejska przekroczyła swoje cele, kiedy na świecie jest tylko jedno przełomowe porozumienie, które może zmienić oblicze współpracy transatlantyckiej. Każdego dnia przez oceany przepływają towary i usługi o wartości ponad 4,6 miliarda euro, a całkowita roczna wymiana handlowa wynosi prawie 1,7 miliardów euro. To najsilniejsze powiązania gospodarcze na świecie. Umowa między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi chroni nasze wartości i jednocześnie wspiera nasze interesy. Zamyka pewien etap, ale praca nad budową przyszłego dobrobytu Europy wciąż trwa, podkreśla Najwyższa Komisja Europejska.
Kluczowym osiągnięciem negocjacji było ustalenie jasnego, 15% limitu na większość towarów z UE, w tym samochody i produkty farmaceutyczne. UE jest jedyną stroną, która wynegocjowała taką wspólną pułapkę taryfową. Daje to Europie przewagę konkurencyjną nad innymi partnerami z USA. UE wynegocjowała również wyjątkowe limity taryfowe na produkty farmaceutyczne, półprzewodniki i drewno. Umowa gwarantuje również zerowe cła na produkty strategiczne, części samolotów i leki generyczne. Obie strony zobowiązały się do zwiększenia ekspozycji tych produktów. To nie jest korzystna umowa dla Europy. Jeśli towary z USA zostaną objęte zerowymi cłami, mogą stać się konkurencją dla europejskich producentów. Jaki będzie wpływ na tych producentów? To powiedział ekonomista Piotr Kuczyński. Unia Europejska nie idzie na ustępstwa w kwestii swoich standardów. Stany Zjednoczone są największym importerem towarów europejskich, ale odpowiadają tylko za około 20% całkowitego eksportu Unii Europejskiej. W ostatnich miesiącach Wspólnota Narodów wynegocjowała umowy handlowe z Meksykiem i Mercosurem, bliskie stosunki ze Szwajcarią i Wielką Brytanią. Zakończyła negocjacje z Indonezją i planuje porozumienie z Indiami. Unia i Stany Zjednoczone planują uniezależnić swoje gospodarki od nadwyżek energii wytwarzanej w sektorach stali i aluminium i współpracować w zakresie wzajemnych łańcuchów dostaw. Umowa obejmuje postanowienia taryfowe dotyczące eksportu stali i aluminium z Unii Europejskiej. Unia i Stany Zjednoczone będą współpracować, aby zapewnić bezpieczne i zróżnicowane dostawy energii, w tym usunięcie barier taryfowych, które mogłyby ograniczyć dwustronny handel energią. Wiadomo, że Europa kupi od USA energię o wartości 750 miliardów dolarów, chipy o wartości 40 miliardów dolarów, ale także broń i inwestycje. Obecnie poziom handlu między państwami członkowskimi UE stanowi mniej niż połowę poziomu handlu między USA a USA. Europa gra na długą metę. Komisja Europejska koncentruje się na uzyskaniu praca wykonana na jednolitym rynku, wzmocnienie konkurencyjności i zapewnienie, że Europa pozostanie filarem stabilności w coraz bardziej niepewnym świecie. Porozumienie z 27 lipca zakończyło trwającą wojnę taryfową. Eksplozja na granicy z Białorusią. Żołnierz ranny. Żołnierz na Podlasiu został ranny podczas próby zatrzymania grupy migrantów na granicy polsko-białoruskiej.
Do zdarzenia doszło w poniedziałek 25 sierpnia, około godziny 20:00 w powiecie czajnowskim, w pobliżu miejscowości Czeremcha, podczas nielegalnego przekraczania granicy przez grupę agresywnych migrantów. Żołnierz jednostek specjalnych na Podlasiu został ranny. Podczas użycia siły został ranny bezpośrednio w lewą rękę. Powiadomiono o rodzaju operacji sił zbrojnych. Działania wyjaśniła żandarmeria wojskowa. W zamian ranny żołnierz otrzymał natychmiastową pomoc medyczną. Na miejscu zdarzenia żołnierzowi udzielono pierwszej pomocy. Następnie został natychmiast przewieziony do szpitala w Białymstoku, gdzie pozostał pod opieką specjalistów. Jego stan jest stabilny i nie ma zagrożenia dla jego życia. Poinformowano w komunikacie. Z raportu wynika, że w ręce rannego w wybuchu żołnierza znajdował się granat hukowy. To kolejny tego typu incydent. W połowie sierpnia urzędnicy zostali zaatakowani kamieniami, gdy 20 osób próbowało przedostać się do Polski mostem pontonowym nad kanałem Augustowskim. 13 sierpnia na granicy z Białorusią odnotowano blisko 150 nielegalnych prób przedostania się do Polski. 3 osoby zostały zatrzymane za pomoc. W kierunku polskich patroli rzucano kamieniami. Czytamy w oświadczenie Straży Granicznej. W ostatnich tygodniach coraz bardziej zdesperowani migranci próbowali przekroczyć polską granicę. W rejonie Michałowa grupa ponad 20 osób wykopała pod tamę, 18 osób zostało zatrzymanych na miejscu. 2 osoby zostały również tymczasowo zatrzymane. Do niebezpiecznej konfrontacji doszło również w rejonie Narewki, gdzie grupa agresywnych mężczyzn zaatakowała funkcjonariuszy kamieniami, petardami i butelkami z nieznanym płynem. Jednocześnie na trasie patrolu znaleziono drut kolczasty, który uszkodził pojazd straży. Incydenty pokazują rosnącą desperację migrantów i rosnące zagrożenie dla umundurowanych obywateli polskich. Ostatnie wydarzenia przypominają o trudnych warunkach, w jakich na co dzień działają służby. Akcja bezpieczeństwa na Podlasiu została podjęta w odpowiedzi na kryzys migracyjny na wschodniej granicy. Zainicjowana i aktywnie wspierana przez władze Białorusi. Trump ujawnił szczegóły rozmów z Putinem na temat denuklearyzacji. Prezydent USA ujawnił szczegóły swoich rozmów z Władimirem Putinem, skupiając się na kwestii rozbrojenia nuklearnego.
Podczas konferencji prasowej w Białym Domu amerykański przywódca powiedział, że rosyjski dyktator podobno wyraził chęć denuklearyzacji i ten proces może również obejmować Chiny. Trump podkreślił strategiczne znaczenie rozbrojenia nuklearnego w negocjacjach z administracją. Jedną z rzeczy, które staramy się osiągnąć z Rosją i Chinami, jest denuklearyzacja, która jest bardzo ważna. Prezydent wyjaśnił podczas spotkania z dziennikarzami. Następnie przedstawił optymistyczną wizję współpracy w tym obszarze. Rozmawiałem o tym z prezydentem Putinem i nie tylko. Uważam, że denuklearyzacja to bardzo, bardzo poważna gra. Trump kontynuował. Zauważył, że Rosja jest gotowa podjąć takie kroki, a Chiny mogłyby dołączyć do tego procesu. Trump wyraził zdecydowane stanowisko w sprawie proliferacji broni jądrowej. Rosja jest na to gotowa i myślę, że Chiny będą gotowe. Nie możemy pozwolić na proliferację broni jądrowej. Musimy zapobiec broni jądrowej. Prezydent USA stwierdził jednoznacznie. Optymizm Trumpa kontrastuje z rzeczywistość planów nuklearnych Rosji. Sojusz wcześniej stwierdził, że Rosja zamierza zmodernizować swój program nuklearny. Argumentowanie rzekomymi groźbami ze strony Zachodu. Przewodniczący Rosatomu Aleksiej Lichaczow powiedział, że konieczne jest wzmocnienie tarczy nuklearnej Moskwy. Komentarze rosyjskich urzędników pojawiły się po spotkaniu Putina z Trumpem na Alasce. Chociaż prezydent USA wyraził entuzjazm na najwyższym szczeblu. W Stanach Zjednoczonych amerykańscy i zagraniczni eksperci twierdzą, że spotkanie może nie przynieść konkretnych rezultatów. Różnica między oświadczeniami a rzeczywistością pozostaje wyraźna. Była kanclerz Niemiec nie żałuje przyjęcia 800 uchodźców. Prawie 10 lat po kryzysie migracyjnym z 2015 roku. Angela Merkel broni swojej decyzji o przyjęciu uchodźców. W swoim najnowszym wywiadzie dla niemieckiej telewizji była kanclerz podkreśliła, że Niemcy poczyniły znaczne postępy w integracji migrantów. Zauważyła, że jest to proces, który należy kontynuować. Merkel nawiązała do swojego słynnego przemówienia sprzed 10 lat, kiedy po setkach tysięcy osób ubiegających się o azyl powiedziała, że możemy to zrobić. Przyznała, że jest świadoma ogromnych wyzwań, jakie wiążą się z przyjęciem tak dużej liczby migrantów. Chcę tylko powiedzieć, że naród niemiecki stoi przed poważnym zadaniem. Mam zaufanie do narodu naszego kraju, wyjaśniła była kanclerz. Te historyczne słowa padły 31 sierpnia 2015 roku, kiedy było jasne, że w tym czasie do Niemiec może przybyć około 800 migrantów.
W obliczu tamtych czasów Merkel nie żałuje swojej decyzji i nie uważa jej za nadmierne obciążenie dla państwa. Niemcy są silną narodzie. Wierzę, że możemy sobie z tym zadaniem poradzić, podkreśliła w dokumencie ARD. Była kanclerz odniosła się również do krytyki swojej polityki migracyjnej. Wyraźnie stwierdziła, że alternatywą dla przyjmowania uchodźców jest użycie siły wobec nich. Stwierdziła, że nigdy się na to nie zgodzi. Jednocześnie przyznała, że jej decyzja z 2015 roku przyczyniła się do wzrostu poparcia dla skrajnie prawicowej Alternatywy dla Niemiec. Obecny rząd w Berlinie prowadzi znacznie bardziej restrykcyjną politykę wobec migrantów niż rząd Merkel. Sekretarz generalny CDU Hack przedstawił niepokojące dane dotyczące skuteczności polityki integracyjnej. Od 2015 roku do Niemiec przybyło 6,5 miliona osób i mniej niż połowa z nich ma dziś pracę, powiedział na spotkaniu z mediami. Polityk CDU ocenił sytuację. Obecna sytuacja jest co najmniej niezadowalająca, powiedział zdaniem rządu Friedricha Merkel, który musi skupić się na zapobieganiu nadużyciom systemu socjalnego przez nielegalnych imigrantów i wspieraniu legalnej migracji zarobkowej.